Pedro Neto, Bukayo Saka czy choćby Phil Foden to są czołowi zawodnicy ofensywni w tym sezonie Premier League, ale poza nimi nie kto inny jak Leon Bailey. To jest postać, na którą warto zwrócić uwagę pod kątem ostatnich kilku tygodni, jako że ciągnie Jamajczyk Aston Villa w kierunku Champions League. Jak to się stało, z czego wynika taka dyspozycja? O tym sobie dzisiaj pogadamy. Na początek kilka liczb, od których warto zacząć, aby uświadomić każdego, w jakim potwornym gazie jest aktualnie Leon Bailey. Patrząc na całą jego karierę, ten sezon może być najlepszym. 16 bramek i asyst łącznie w tym sezonie. To jest niemalże wyrównanie najlepszego dorobku właśnie pod tym kątem Leona Baileya w całej jego przygodzie z piłką. Poprzednio najlepszy sezon to 2021 i Bayer Leverkusen, wtedy 9 bramek, 8 asyst. Teraz na 2 miesiące przed zakończeniem sezonu tych bramek i asyst jest już 8 i 8. Ponadto patrząc na to, jak to wygląda w Aston Villa, w końcu ten piłkarz, który miał być spektakularny po transferze z Bayeru Leverkusen, dojechał i wygląda to naprawdę imponująco, gdy mówimy o przeliczeniu goli i asyst na mecz właśnie Leona Baileya. Natomiast patrząc na to, jak to wygląda, gdy mówimy ogólnie o całej Premier League, no właśnie, tutaj także Bailey znajduje się w czołówce, tylko Haaland i Salah średnio na mecz zaliczają większy wpływ na wyniki swoich zespołów, częściej dają bramki lub asysty, z tym, że ci piłkarze wykonują rzuty karne. Gdybyśmy odjęli rzuty karne, a no właśnie, tutaj okazuje się, że Leon Bailey jest pod tym kątem w samej czołówce ligi. A to jest przecież piłkarz, który rozczarowywał i to bardzo mocno po swoim transferze do Aston Villa. Był zapowiadany jako absolutny transferowy hit. Wtedy Aston Villa ściągnęła m.in. właśnie Baileya za dość niewielkie pieniądze. Także warto pamiętać o tym, że był tam choćby Emiliano Buendia. To było lato 2022, kiedy Aston Villa sprzedała za 100 milionów funtów Jacka Grealisha do Manchesteru City i wydawało się, że ogarnęła sobie całkiem dobrych następców. W tym gronie był Bailey, no ale właśnie nie do końca udało się to wszystko odpalić. A przynajmniej nie od początku, albowiem patrząc na to, jak to wyglądało właśnie, gdy mówimy o pierwszym sezonie, tam było mnóstwo kontuzji, także rozmaite perturbacje w klubie związane ze zwolnieniem Deana Smitha, walką o utrzymanie, następnie wejściem Stevena Gerrarda i później też ten projekt nie potoczył się tak, jak potoczyć się nie powinien. Ostatecznie przyszedł Unai Emery, no i to wszystko ułożył na tyle dobrze, że cała Aston Villa zaczęła wyglądać naprawdę bardzo obiecująco, no ale właśnie Leon Bailey wciąż miał problemy. Przełomowy moment dla Leona Baileya w tym sezonie Premier League to z pewnością był mniej więcej październik, listopad. Ja bym powiedział, że mniej więcej to był 22 października, o ile mnie pamięć nie myli, i spotkanie z West Hamem, kiedy to wszedł na boisko w drugiej połowie i naprawdę Zaprezentował się bardzo dobrze, właśnie bazując na swoich największych atutach. Przyspieszenie, kiwka, no i ostatecznie także naprawdę bardzo ładna bramka. W Bundeslidze on miał taką opinię, kiedy występował m.in. pod wodzą Petera Bosza w Bayerze Leverkusen, że brzydkich bramek nie strzela. I tak samo można powiedzieć, że jest w Aston Villa największy stempel i taki najbardziej dobitny dowód na to, że Leon Bailey wskoczył na odpowiednie obroty oraz że wygryzł z podstawowej jedenastki nikogo innego, a Moussę Diabiego, który także wpadł w dołek w ostatnim czasie. Był mecz z Manchesterem City na początku grudnia, kiedy to Bailey naprawdę wyglądał fantastycznie na tle mistrzów Anglii, oczywiście podobnie jak cała Aston Villa, no ale to właśnie on zdobył bramkę na wagę 3 punktów. Ostatnio z kolei Jamajczyk ośmieszył Murillo, czyli czołowego zawodnika na pozycji stopera w tym sezonie w Premier League. Ja wiem, że Murillo występuje w Nottingham Forest, ale także w takich kategoriach uważam, że powinniśmy właśnie o tym piłkarzu rozmawiać. Z kolei w meczu z Luton także zaliczył asystę. No i właśnie, patrząc na te ostatnie kilka meczów, czy ostatnie nawet kilkanaście meczów, naprawdę wygląda to niesamowicie. Co się zatem zmieniło, gdy mówimy o grze Baileya oraz jak wpływa to na samą Aston Villę? Przede wszystkim to, co jest najważniejsze, gdy mówimy o każdego piłkarza, to znaczy konsekwencja. I tutaj wydaje się, że właśnie Leon Bailey jest kolejnym takim piłkarzem, który można powiedzieć, że został po części uformowany przez Unaia Emery'ego, to znaczy te wymagania, które wprowadził baskijski trener na Villa Park, pomogły m.in. Olemu Watkinsowi, ale także wielu innym zawodnikom, choćby Douglas Luiz mówił o tym, że właśnie te wymagania, ta presja, którą po części narzuca Unai Emery, także swoim przygotowaniem, profesjonalizmem, pilnością itd., itd., to jest coś, co sprawia, że każdy wchodzi na wyższy poziom. I podobnie było z Leonem Baileyem, który tej, powiedzmy, powtarzalności i właśnie konsekwencji nie miał zwyczajnie wcześniej, gdy mówimy o występach w Aston Villa. Rzecz jasna, po części wynikało to z kłopotów ze zdrowiem, ale także nie do końca był to piłkarz, który właśnie nie był chimeryczny. On był bardzo wręcz chimeryczny i o tym także mówił Unai Emery przy okazji podpisania kontraktu z Baileyem, które odbyło się kilka tygodni temu. Przed sezonem mówiłem mu: nie, Leon, chcę więcej, oczekuję od Ciebie więcej, musisz być konsekwentny i skupić się bardziej na tym, co robisz, bo na razie to nie wystarcza. Później oczywiście Emery chwalił właśnie Leona Baileya za to, że mimo wszystko wniósł tę swoją grę na wyższy poziom, także gdy mówimy o postawie defensywnej, tutaj także Leon Bailey wygląda dużo, dużo lepiej, natomiast patrząc na to, jak to właśnie wyglądało, gdy mówimy o takich aspektach pozasportowych, bo to, że ktoś nie jest powtarzalny, wynika właśnie z kwestii zdrowotnych, z kwestii takich, że musi się grać z zespołem, że być może czasem także zespół nie funkcjonuje odpowiednio. To jest coś, co jest na boisku, ale to, co jest poza boiskiem, jest także kluczowe i o tym również wspomniał Unai Emery, który mówił tak: u niektórych adaptacja jest dłuższa, dlatego musimy zrozumieć, że u każdego jest inaczej. Leon Wciąż adaptował się, gdy tu trafiłem, a adaptacja to wszystko. Odnośnie samego Baileya i adaptacji, tutaj także warto wrócić sobie do takiej historii tego piłkarza i właśnie bardziej do tła pozasportowego. To znaczy, kiedy ten piłkarz przybył do Europy ze swoim przyszywanym ojcem oraz z paczką kumpli, którzy także chcieli zrobić karierę piłkarską, okazało się, że trzeba znaleźć sobie jakiś klub, dlatego też jeździli po rozmaitych lokacjach od Holandii przez Belgię aż po Austrię, a w zasadzie na odwrót, bo to właśnie od Austrii zaczęli przybysze z Jamajki mniej więcej 10 lat temu. I tutaj zwróćcie uwagę na to, jak wypowiadał się pan Craig Butler właśnie o aklimatyzacji w Austrii. Największym szokiem była niska temperatura i izolacjonizm Austriaków, który odczuliśmy. Jesteśmy z wyspy, nasza pogoda się nigdy nie zmienia, jest zawsze ciepło, zawsze można bawić się wspólnie na dworze. A tu spotkaliśmy chłodnych ludzi i chłodny klimat. I oczywiście ta cała historia nie ma na celu usprawiedliwienia Baileya, tylko bardziej pokazanie, że miał problemy z adaptacją właśnie po przyjechaniu z Jamajki do Europy, głównie ze względu na klimat. Być może także właśnie przez wszystkie okoliczności, które były wokół Aston Villa i tak dalej, i tak dalej. Także wejście do nowej ligi, do nowego środowiska, no to wszystko zajęło mu dużo czasu, bo mimo wszystko 2 lata, no aby ostatecznie odnaleźć swoje miejsce w podstawowej jedenastce The Villans. Co więcej, Leon Bailey wskoczył na odpowiednio wysokie obroty w idealnym momencie, albowiem Aston Villa wydaje się, że w ostatnich kilku tygodniach czy miesiącach była powolutku rozczytywana przez rywali. Tak jak już mówiłem w kilku filmach na swoim kanale, Unai Emery musiał wymyśleć coś nowego i właśnie ta świetna forma Baileya po części przyszła mu z pomocą. Albowiem jak gra Aston Villa? No właśnie, tutaj także już o tym kilka razy wspominałem. Bazowe ustawienie 4-2-2-2 sprawia, że Aston Villa z dwoma dziesiątkami ma przewagę w środku pola, co z kolei także wykorzystuje bardzo sprytnie Moussa Diaby, a zwłaszcza wykorzystywał w pierwszej fazie sezonu. Skupiał on na sobie uwagę bocznego obrońcy i Matty Cash miał zupełną wolność po prawej stronie. Ale właśnie w ostatnich kilku tygodniach przeciwnicy Villi bronią się dużo węziej i dużo bardziej pilnują środka pola, albowiem wiedzą, że nawet jeśli piłkę dostanie Cash w bocznym sektorze, to nie będzie w stanie pewnie zrobić aż takiej przewagi w pojedynku 1 na 1, jak mógłby zrobić nominalny skrzydłowy, ale właśnie tutaj do akcji wkracza Leon Bailey. A jaka jest największa zaleta Baileya? No właśnie, tutaj jest to głównie umiejętność przyspieszenia z piłką przy nodze i wygrania pojedynku. Patrząc na ten sezon w Aston Villa, to on podejmował najczęściej próby dryblingu, co więcej, to on także najczęściej te dryblingi wygrywał i tutaj w momencie, gdy bardzo zblokowany jest środek, taki właśnie piłkarz, który umie stworzyć przewagę, naprawdę jest bardzo pomocny, gdy mówimy o Aston Villa i także działo się to bardzo często ostatnio właśnie z wykorzystaniem po prostu nie tylko bocznego sektora boiska, ale także zagrania wzdłuż bramki, gdzie bardzo prostą sytuację miał już Ollie Watkins. W taki sposób m.in. padł gol z Nottingham Forest, o którym już wspominałem, gdzie ograny został nie kto inny jak Murillo, a asystę zaliczył właśnie Leon Bailey. Ponadto powtarzalność, czyli coś, czego wymaga od każdego swojego piłkarza, ale od Baileya oczywiście, szczególnie Unai Emery, widać także po szansach stworzonych przez tego zawodnika. Przede wszystkim o czym mówię? Mówię tutaj o tak zwanej cutback zone. Kiedyś wspominałem już o niej w kontekście autów Arsenalu i właśnie w taki sposób Unai Emery chce tworzyć sobie sytuację, kiedy sobie spojrzymy na pole karne przeciwników oraz gdy mówimy o ataku pozycyjnym i większość podań, które kończyły się asystami, to są te strzałki pomarańczowe, Leon Bailey właśnie zalicza z tej strefy. Zresztą, kiedy sobie spojrzymy na Aston Villa, tutaj także choćby Matty Cash w meczu z Burnley na starcie tego sezonu, nie pamiętam, czy to była druga czy trzecia kolejka, ale w każdym razie właśnie wtedy Cash zdobył bramkę po takim podaniu mniej więcej Musy Diabiego, właśnie także po wycofaniu piłki. I Leon Bailey naprawdę w ostatnich kilku miesiącach wygląda pod tym względem dużo, dużo lepiej, aniżeli wyglądał wcześniej. Podsumowując wątek cutbacków, tylko Arsenal oraz Manchester City stworzyły sobie więcej sytuacji właśnie z tej strefy, aniżeli Aston Villa w tym sezonie, co tylko pokazuje, na co warto zwracać uwagę właśnie oglądając mecze The Villans, a tutaj naprawdę jest zwłaszcza warto patrzeć na mecze tego zespołu, bo pada tam mnóstwo bramek. W ostatnich kilku meczach był tego najlepszy dowód, między innymi 3-2 z Luton. Tutaj wymsknęło się to spotkanie zupełnie spod kontroli Aston Villa. Blisko także takiej sytuacji było w meczu z Nottingham Forest, gdzie z wydawałoby się pozornie kontrolowanego spotkania zrobiło się nagle tylko 3-2. Ostatecznie było jednak 4-2 i jak najbardziej wszystko skończyło się pomyślnie. Dlaczego to jest aż tak istotne? Ano dlatego, bo patrząc na tabelę, tutaj to wygląda dużo, dużo lepiej, aniżeli to się prezentowało jeszcze przed kilkoma tygodniami. Bo Manchester United nie tylko przegrał w derbach Manchesteru, co można było zakładać, Aston Villa zresztą także jedzie na stadion Manchesteru City na początku kwietnia, ale także choćby odniósł porażkę w meczu z Fulham domowym, co nie było spodziewane, gdy mówimy właśnie o tym sezonie. Dlatego też, kiedy sobie spojrzymy na te kolejne kilka tygodni, tutaj wydaje się, że Aston Villa może sobie zapewnić awans do Ligi Mistrzów już w kolejnych dwóch meczach. Nie chciałbym być takim złym prorokiem, który najpierw coś mówi, a później rzuca klątwę właśnie na Aston Villa, no ale tak to wygląda. Albowiem zakładając, że do awansu do Champions League potrzeba 70 punktów, co i tak wydaje się być wygórowanym limitem, no to wtedy Aston Villa z ostatnich 11 kolejek w tym sezonie ligowym musi wygrać tylko 5 meczów, co nie jest wcale aż tak złym rezultatem. Manchester United z kolei musiałby tych meczów wygrać aż 9 na 11, co nie jest aż tak prawdopodobne, gdy mówimy o zespole Ten Haga. Dlatego też ja bym nawet powiedział, że kolejne 2 tygodnie mogą być kluczowe, gdy mówimy o sezonie Aston Villa. Bo to właśnie tutaj The Villans będą mierzyć się w dwumeczu z Ajaxem Amsterdam w Lidze Konferencji Europy, którą no, oczywiście zespół Emery'ego chce wygrać, na której także chciałby się pewnie skupić Emery już pod koniec tego sezonu ligowego. Natomiast patrząc na mecze właśnie w Premier League w tym samym okresie, tutaj to będzie Tottenham u siebie oraz West Ham na wyjeździe. Jeśli oba te mecze wygra właśnie zespół Unai Emery'ego, no to wtedy ciężko będzie sobie wyobrazić scenariusz, gdzie na tej, powiedzmy, marcowej przerwie na reprezentację właśnie Leon Bailey podczas zgrupowania Jamajki nie chwali się kolegom tym, że zwyczajnie jest już niemal pewny gry w Champions League w przyszłym sezonie z Aston Villą. Standardowo dziękuję Wam bardzo za uwagę i czekam na Wasze komentarze odnośnie i Aston Villi, i Leona Baileya. Co Wy sądzicie o tym piłkarzu? Ja osobiście naprawdę bardzo go lubię i jeśli miałbym stworzyć listę zawodników właśnie takich w Premier League, na których mecz chciałbym pójść jako po prostu dla piłkarzy, no to wtedy pewnie za Pedro Neto, ale mimo wszystko w czołówce byłby Leon Bailey. Trzymajcie się, dzięki wielkie, siemano.